Witam wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt na czytaniu rocznym na 2021 rok. Moi drodzy, tytułem wstępu jest to czytanie ogólne. Nie ma szans, żeby z każdym rezonowało, dlatego weźcie z tego czytania tylko to, co do Was przemawia, a resztę zostawcie i puśćcie wolno. Moi drodzy, karty rozłożone, więc zaczynajmy, nie będziemy przedłużać. Pierwsza karta, z jaką energią wchodzicie w ten rok? Jaka Wam będzie towarzyszyła energia? Cztery kielichy. Moi drodzy, jest to karta nudy, takiego znudzenia, takiego poczucia, że nic się w Waszym życiu nie dzieje, że macie już dość tej monotonii, że być może macie takie poczucie, że się staracie, że dużo robicie, że zabiegacie o coś, o kogoś, o pracę i tak naprawdę macie poczucie, że cały czas stoicie w miejscu. Natomiast ja dociągnę drugą kartę, zobaczymy, w którą to stronę idzie. Czy wy się z tą nudą żegnacie, czy ten rok będzie dla was z takim poczuciem. Moi drodzy, wypadła karta rycerza buław. Jak będzie miał się pokazać, to się pokaże nam. Zobaczmy, z jaką wy jeszcze energią wchodzicie. Bliźnięta, 2021 rok. Czwórka monet, czyli dwie czwórki. Czwórka monet mówi o tym, że boicie się zmian, że będziecie bać się tych zmian nadchodzących, że będziecie woleć to, co znane, to, co stare, to, gdzie czujecie się dobrze. Natomiast to jest też karta takiej stabilizacji, poczucia, że dobrze się czujecie we własnym domu, dobrze się czujecie w towarzystwie osób, które was otaczają. I tak naprawdę to są takie jak gdyby dwie przeciwstawne energie, bo z jednej strony wieje nudą, a z drugiej strony nie chcecie się wyrwać z tego.
No ale dobrze, zobaczmy dalej. Może się to wszystko rozwinie, to czytanie. Tutaj mamy, co odchodzi. Rycerz buław. Moi drodzy, rycerz buław jest to taka energia narwana, nie do końca przemyślane działania. Wszędzie tutaj pełno tego człowieka. Tu zacznie, tam zacznie, tu jakiś pomysł, już odchodzi, już coś nowego ma na myśli. Łatwo się zniechęca do działania, łatwo się ta osoba denerwuje. Co jeszcze? Tutaj rycerz buław, jak najbardziej można też mówić o romansie, tak? O jakiejś znajomości. Nie ukrywajmy, że jest to lovelas, tak? To nie jest osoba, która zagrzeje miejsce przy naszym boku na dłużej. Więc dla niektórych jest to zakończenie jakiejś znajomości z kimś niestabilnym w uczuciach, zakończenie jakiejś relacji, to odchodzi do przeszłości, a dla niektórych odchodzi ryzykowne działanie, nie do końca przemyślane, takie działanie przypadkowe. Jakaś nerwowość też, tak? Bo to jest karta też takiej nerwowości. Dobrze, zobaczmy zatem, co przychodzi do Was. 8 monet. Jest to karta pracy, czyli dla niektórych z Was oferta nowej pracy, pracy długoterminowej, długofalowej, oferta jakiegoś kontraktu, jakiegoś przedsięwzięcia, w który będziecie prawdopodobnie musieli włożyć spory wysiłek. Dla niektórych to są nowa szkoła, nowe studia, nauka, uczenie się jakiegoś nowego zawodu. Niektórzy będą musieli wykazać się elastycznością, jeśli chodzi o zmianę na przykład pracy, o zmianę zawodu, przekształcić się, tak? I stąd te studia, stąd ta nauka. Zobaczmy teraz, co będzie tematem przewodnim dla Was w 2021 roku. Król monet. Mam wrażenie, że będziecie tutaj skupiać się na sobie, na swoich potrzebach, na swoim rozwoju.
Zarówno w rozwoju zawodowym, jak i będziecie dążyć do tej stabilizacji finansowej, bo król monet to jest człowiek, który wie, czego chce i wie, jak to osiągnąć. To jest człowiek, który potrafi zarządzać pieniądzem, który potrafi rozwijać swoją firmę, potrafi skorzystać ze swoich umiejętności i ze swojej wiedzy. Dla niektórych to może oznaczać skupianie się w 2021 roku na posiadaniu swojej własnej na przykład nieruchomości czy mieszkania, tak? Czyli to będzie waszym celem. Co w uczuciach? W uczuciach 5 mieczy. Moi drodzy, dopytamy, ponieważ to jest... To może być tak, że ktoś będzie chciał zadać wam jakiś ból, zdradę, stoczyć jakąś nierówną walkę, albo to wy postawicie na siebie. Także dopytamy, o co to chodzi z tą piątką mieczy w uczuciach. Bliźnięta, uczucia, 5 mieczy. Rycerz mieczy. Moi drodzy, wystawiacie na siebie. Wy walczycie o to, co jest dla was dobre. Oczywiście może tu być walka o osobę, na której wam zależy, jak najbardziej. Wy idziecie z odwagą. Wprowadzacie swoje pomysły, jak to zrealizować w ruch. Nic nie jest w stanie was zatrzymać. Wy macie nadzieję na realizację swoich planów i zamierzeń. Rycerz mieczy to są również wiadomości, jakieś listy, SMS-y. Więc być może, może być tak, że dostaniecie jakiś znak od kogoś, że jeżeli jesteście zainteresowani, musicie wykazać się jakąś kreatywnością, przedsięwzięciem, musicie po prostu zawalczyć o ten związek, o tą osobę i wy jak najbardziej podejmujecie, moi drodzy, wyzwanie. Co zatem w pracy i w finansach? 10 buław. Czeka Was dużo pracy, moi drodzy, nie da się tego ukryć. Część z Was może kończyć jakieś przedsięwzięcie. Będziemy dopytywać, natomiast to jest dużo obowiązków, to jest ewidentnie przeciążenie.
No ale zobaczcie, co do Was przychodzi. 8 monet. 8 monet to jest praca, ale to jest ciężka praca. Praca, która wymaga wysiłku Waszego. Żeby dojść do jakiegoś celu, który sobie zamierzacie, trzeba ciężko i systematycznie pracować. I podejrzewam, że stąd tu pokazuje się to 10 buław. Zobaczymy, do czego to zmierza. 10 buław, bliźnięta praca. 10 buław. Moi drodzy, to zmierza do 4 mieczy. Po ciężkiej pracy, którą sobie weźmiecie na swoje plecy, po tych wszystkich obowiązkach, które sobie nałożycie na kark i na głowę, przyjdzie czas odpoczynku. Najpierw ciężka praca, potem odpoczynek, relaks, zastanawianie się, co dalej. Najważniejsze wydarzenie do pierwszej połowy roku. 5 buław. No słuchajcie, tu jest jakiś konflikt, jakaś walka, ale drogie bliźniaki, ja mam wrażenie, że wy w tym roku stawiacie na siebie. Walczycie o to, co jest dla was dobre. Walczycie o siebie. O swoje ja, o to, co jest dla was dobre i o to, co jest dla was najważniejsze. Patrzcie, energię, z jaką wchodzicie, to są dwie czwórki, a tutaj macie dwie piątki. Level wyżej. Tu już nie ma stagnacji. W piątkach nie ma stagnacji. Tu jest ruch, tu jest działanie. Tu są pomysły. Tu jest walka o siebie. Tutaj macie walkę być może o związek, o kogoś, na kim wam zależy. I w tym pierwszym półroczu pokazuje się to, jakaś rywalizacja, jakaś konkurencja. Wy mówicie, nie, nie, ja nie odpuszczę. Już dość odpuszczałem. I było mi nudno i niewygodnie. Dosyć tego. Dopytamy jeszcze, moi drodzy, tą piątkę buław. To najważniejsze wydarzenie. Piątka buław, najważniejsze wydarzenie, pierwsza połowa. Dokładnie, moi drodzy, wy walczycie o uczucia. Walczycie o jakąś relację.
Nie odpuszczacie. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze, bo wszystko wskazuje na to, że jesteście górą. Natomiast co w drugiej połowie roku najważniejsze wydarzenie? Dokładnie, moi drodzy, paź kielichów. Ta obronna wasza postawa, ciut może agresywna, mówiąca o tym, że nie ustąpię, przynosi wam w drugiej połowie roku efekty w postaci pazia kielichów. To jest nowa relacja, rodzące się uczucie, nowy związek z perspektywą na przyszłość, który dopiero co się rozwija, gdzie kiełkuje już uczucie. Dopytamy jeszcze tego pazia kielichów. Także, drogie bliźniaki, Tarot mówi, że w 2021 roku powinniście zawalczyć o siebie, o to, co jest dla was dobre. Paź kielichów i diabeł, moi drodzy, no to będzie skutkowało relacją, która doprowadzi was do związku, do romansu, do pożądania. Także drogie bliźnięta, robię już dzisiaj kolejne czytanie, więc wybaczcie. Drogie bliźnięta, tak jak powiedziałam, wy wchodzicie z energią czwórek. Natomiast w ciągu roku coś się w was zadziewa. Wy odpuszczacie sobie to takie nieharmonijne działanie, ten brak równowagi, brak stabilizacji, to takie odpuszczacie sobie jakąś niepewność, niestabilność, bo rycerz buław tu nie można być niczego pewnym, bo on jest tu i potem jest tam i tu coś robi, a za chwilę się obróci i tam go zawołają, więc tu nie ma pewności i przyszłości i to odchodzi. I przychodzi do was 8 monet. Karta ciągłości, karta może monotonnej pracy, ale pracy, która prowadzi was do sukcesu i do osiągnięcia celu.
Wy walczycie o miłość, walczycie o siebie, o swoje dobro i zwyciężacie. Ciężka praca będzie skutkowała odpoczynkiem, ale najpierw przed odpoczynkiem trzeba wykonać dane zadanie. I Król Monet jest tematem przewodnim. Wy w 2021 roku będziecie dążyć do tego, żeby coś osiągnąć dla siebie. Moi drodzy, tutaj mamy kartę runę niespodziankę dla Was. Zobaczymy, co się pokaże. Runa Iwas. Moi drodzy, runa Iwas mówi o sile i uporze w dążeniu do celu. Więc zobaczcie, jak to się wspaniale układa z waszymi piątkami. Bo wy tutaj wykazujecie upór, wykazujecie siłę. Mówi o wyznaczeniu sobie celu i jako niespodzianka informuję was o tym, że ten cel osiągniecie. Że wasza praca, wasza konsekwencja zostanie nagrodzona. Tu na tej karcie, nie wiem czy widzicie, na drzewie są kruki. Tu jeden lata, dwa nawet latają i na drzewie również siedzą. Kruki to wiadomości, to informacje. Więc również wyjaśnianie tajemnic. Więc jest to również zapowiedzią, że jakieś tajemnice skrywane przez kogoś wyjdą na jaw. I to będzie dla Was wielką niespodzianką, ale pozytywną niespodzianką. Zobaczmy jeszcze kartę wyroczni Ciro Marchetti, która podsumuje nam ten rozkład. I również wysnujemy wnioski i radę. Jest to karta numer 4. Ja sobie zerknę, moi drodzy, bo nie do końca pamiętam. Natomiast wydaje mi się, że chodzi o to, że bez względu na to, Z kim tworzycie coś, czy to jest praca, czy to jest związek, bardzo ważne jest, żeby tak jak gdyby przez jedną lupę patrzeć w tym samym kierunku i widzieć to samo. Już patrzymy. Karta radzi, żebyście się nie spieszyli, żebyście myśleli o tym, co tu i teraz. Czasami warto spojrzeć na daną sytuację z innej perspektywy. Nie z perspektywy nudy, nie z perspektywy kurczowego trzymania się czegoś, co już wam nie służy i że trzeba iść do przodu, tylko właśnie z perspektywy tu i teraz, z perspektywy tego, co jest dla was ważne. Karta ta również mówi o tym, żebyście nie porównywali się do innych. Jesteście jednostką, jesteście wybitni. Nie ma drugiej takiej powtarzalnej osoby jak wy. Pamiętajcie o tym. Drogie bliźnięta, rok dla was bardzo, bym powiedziała, inspirujący. Rok, w którym jak gdyby awansujecie z takich niezadowolonych, z takich może biernych obserwatorów na ludzi, którzy nagle jak gdyby się przebudzą i stwierdzą: kurczę, a co z moim życiem? Czemu ja ciągle żyję życiem, nie wiem, mamy, brata, siostry, córki? Co z moim życiem? Jakie są moje potrzeby? I wy to zaczynacie rozumieć. Podejmujecie walkę, która przynosi wam efekty. Dla jednych jest to nowa miłość, nowa znajomość, nowa relacja. Dla innych jest to oferta pracy, oferta pomnażania pieniędzy. Moi drodzy, karty radzą, żeby na chwilkę się zatrzymać i zastanowić, co jest dla mnie ważne w życiu, dla was ważne w życiu, co was zadowala, co wam przyniesie rozwój.
I moi drodzy, niespodzianką są jakieś wieści, wieści, które odkrywają jakąś tajemnicę oraz nagroda właśnie za konsekwentne działanie do celu. A nagrodą jest osiągnięcie tego celu. Drogie bliźnięta, ja Wam życzę owocnego roku 2021, spełnienia Waszych marzeń, wytrwałości, odwagi, no i zdrowia. Trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło.